Tak, ja mam taki model. Ja go sobie wrzuciłem z tego O B J, tam zrobiłem szkielet i najważniejsze, co chcemy teraz ściągnąć, bo te animacje na razie nas tutaj w ogóle nie interesują. Ściągamy tego F B X for Unity dla pewności, bo kiedyś jak się ściągało zwykły F B X binary, czyli zwykły taki plik z modelem, no to kości były jakoś tak dziwacznie ponazywane i Unity się gubiło. Oni już chyba to zunifikowali, nadal zostawili tą samą opcję, ale i tak ściągamy to dla Unity, żeby te kości były ok. Na wszelki wypadek. Tą T-pose sobie ściągamy. No jak mamy tą T-pose, no to to jest nasza baza i możemy zawsze do tego wrócić. Gdzie my tu jesteśmy? Tutaj i ja sobie to ściągnę, nadpiszę sobie to, co już miałem. Bo dzisiaj chcemy zrobić coś, co się nazywa kinematyką odwrotną, czyli jak sobie mamy tutaj Blender, wywalamy i importujemy ten plik F B X. OK, i teraz tak, wybieramy sobie ten szkielet i żeby było go od razu cały, żeby był widoczny. Tutaj na tej zakładce Object Data Properties, Viewport Display, można sobie włączyć in front i jest takie jakby prześwietlenie. Szkielet jest rysowany na, na wierzchu. To Mixamo nam po prostu zrobiło taki szkielet postaci, łącznie z palcami. Tu od razu też będą pod, podpięte tam tekstury. Materiał jest tak nie do końca dobrze ustawiony, ale tym się w ogóle nie przejmujemy. Bo jakbyśmy tu poszli do shading, tutaj jest źle podłączony i to we wszystkich teksturach. To są tekstury na, na skórze, na ubraniu, na okularach, na spodniach, na butach, na wszystkim. Każda ta tekstura, jakby materiał ma źle podpięty ten, ten node tutaj. Zamiast alfy jest podpięty, do alfy jest podpięty kolor, a nie alfa. Więc to by trzeba sobie po prostu poprawić. I to we wszystkim. No i też ten metalik wszędzie jest pociągnięty na maksa i to też niekoniecznie jest to, co chcemy. No i to chyba wszystko. Ale to jest kwestia tylko wyświetlania, nas to nie interesuje, nas interesuje animacja teraz. Czy jak mamy ten szkielet i byśmy teraz chcieli go animować, to musimy tutaj przejść do trybu, znaczy tego na razie nie róbcie, ja wam pokażę, z czym problemy mogą być. Czyli tak, wchodzimy sobie do trybu pozy, albo tutaj z tego combo boxa, tak, z tego combo boxa wybieramy sobie pose mode, albo Control Tab i też powinno przechodzić do tego pose mode. Jak jesteśmy w tym trybie pozy, to tu właśnie sobie zaczynamy animować. Przy czym w tym momencie, jakbyśmy chcieli na przykład zrobić, żeby postać chodziła, no to musimy ręcznie jakby każdą kość teraz poobracać sobie, nie? Czyli musielibyśmy wyprostować tam jej ręce z jednej strony, z drugiej strony i teraz powiedzmy musielibyśmy zrobić na całości tam klatkę kluczową, przesunąć się później gdzieś, yy, gdzieś do przodu.
I później musielibyśmy każdą tą nogi po prostu obracać, nie? Czyli tu obracamy nogę w tak, tu tak i tak w kółko, tam każdą kością osobno. I tutaj tak samo, tutaj tak, tutaj tak. No i takie klatki pośrednie musielibyśmy robić. Przy czym każdą kością praktycznie zajmowalibyśmy się osobno, nie? Tam stopa powiedzmy musiała być wygięta tak, nie wiem, to zależy jaki to byłby bieg. To, że się te ręce zresetowały, to dlatego, że klatki kluczowej nie zrobiliśmy. Czyli jakby bardzo szczegółowo musielibyśmy podchodzić do tego wszystkiego, e, czyli każdą kością osobno. I żeby tego nie robić, to się właśnie robi, używa się tak zwanej kinematyki odwrotnej, czyli animujemy tylko jakby wybrane kości, a reszta ma się dostosować do, do tego, jak, gdzie, gdzie ta kość się znajduje. I coś takiego sobie spróbujemy zrobić. Czyli jak mamy ten widok, to wracamy, znaczy wracamy, wybieramy tryb, tryb edycji, bo musimy takie dodatkowe kości kontrolne sobie poddawać. Więc jak jesteśmy na tym widoku, e, najlepiej sobie wziąć widok z góry. I tak, wybieramy sobie nadgarstek. Na razie sobie się zajmiemy rękami po prostu. I z shiftem ten nadgarstek. I jak mamy to wybrane, to wyciągamy sobie przyciskiem E i z kontrolem ewentualnie można zablokować w osi Y, to trzeba wyciągnąć tak trochę do góry. I takie dwie kości powstają. Zaznaczamy sobie tą kość i od razu je sobie nazywamy odpowiednio. I tutaj Blender yy, zmienił, ustawił nazwę na left forearm i tam dopisał sobie jakieś cyferki. To my te cyferki zamieniamy na I K, że to jest Inverse Kinematic. To jest tylko i wyłącznie dla nas ta nazwa, ale lepiej po, po nazwie rozpoznawać, co jest czym, niż po y, cyferkach, czyli w jednym i w drugim przypadku zmieniamy nazwę tych kości, że to jest I K, czyli Inverse Kinematic. Czyli tak, te kości musicie sobie nazwać, żeby było kropka I K, to jest taki ogólno przyjęty standard, że tak się nazywa te kości kontrolne, to Inverse Kinematic. I teraz jakbyśmy przesuwali te kości G, to, to przesuwają się też kości sąsiednie. I nie chcemy tego, to mają być tak jakby odczepione te kości zupełnie. Czyli jak jest na przykład wybrana ta w lewej ręce, naciskamy Alt P i bierzemy Clear Parent. I to nam odczepia tą kość i tak samo robimy z tą kością. Lewy zaznaczamy Alt P i Clear Parent, bo te kości mają być po prostu odczepione. To teraz robi się coś takiego, że do tej kości przyczepia się dłoń. Czyli zaznaczamy sobie dłoń, z shiftem zaznaczamy ten, ten I K, naciskamy kontrol P i wybieramy Keep Offset. I to samo robimy z drugiej strony. Dłoń, ten I K, kontrol P, Keep Offset. I teraz tu nic nie widać, że się coś dzieje, ale jakbyśmy przeszli do trybu pozy, czyli jak ja tym I K-em w trybie pozy przesuwam, to też się przesuwa cała dłoń.
To, że się tam coś porozrywało, to tym się nie przejmujemy na razie. E, czyli tak, mamy ten keep offset zrobiony. E, I teraz przechodzimy do trybu pozy. Tutaj trzeba zaznaczyć wszystko, bo widzę, że się porozwalało, przynajmniej u mnie. I w menu Pose zrobić Clear Transform All. I to resetuje mm, jakiekolwiek tam przesunięcia do tego ustawienia szkieletu takiego oryginalnego. No i to, co się rozerwało, to jest już powinno być naprawione. Dobra, i teraz najważniejsze, zaznaczamy sobie przedramię. Czekajcie, czy to, a nie, te klatki kluczowe nas nie obchodzą. Dobra. I tutaj jest coś takiego jak Bone Constraint, takie menu. Dodajemy sobie Bone Constraint Inverse Kinematic. Dobra, i jak dodaliśmy ten I K, to tu dodajemy sobie w target, wybieramy armature, czyli cały szkielet, a tu w bone wybieramy, jeżeli to jest e, left forearm, czyli lewa ręka, to tu wybieramy left forearm I K. I teraz jak będziemy przesuwać sobie tą kością kontrolną, no to akurat wszystko już się rusza i to nie jest zbyt dobrze. Tu jeszcze musimy na tym, na tej kości i na tym bone constraint, tym inverse kinematic, tutaj ustawić chain length, czyli jak daleko, e, jak bardzo ta kość w głąb może wpłynąć na cały szkielet, przesuwając się. Czyli my to ustawiamy chyba na dwa albo na trzy. Zobaczymy, jak jest na trzy. No na trzy to jeszcze wpływamy tak, że e, ta kość łopatki, powiedzmy, się tutaj rusza. To ja po, po, lepiej ustawić sobie na dwa. No jak teraz ustawiamy, ruszamy tą kością, tą kontrolną, no to zgina nam się tam łokieć, tam podąża nam ręka. Zrobimy to samo z drugiej strony, bo tu jeszcze jeden błąd powinien wyskoczyć, taki. Mam nadzieję, że na tej dłoni to wyskoczy. Czyli tak, na przedramieniu dodajemy sobie ten inverse kinematic, target to jest cały szkielet, a kość ma być, to jest po nazwie tu jest right forearm, więc my szukamy right forearm kropka I K, czyli ta kość kontrolna. I tu też ustawiamy na dwa. No jak teraz w trybie pozi, pozi, boże, w trybie pozy przesuwamy, no to zgina nam się ten łokieć i cała jakby ręka podąża za tym, mm, ramię i przedramię podąża za ręką jakby. Jak gdzieś poprzesuwacie sobie tą rękę i się powykrzywia wszystko i kontrol Z jakimś cudem nie działa, no to pamiętać, żeby sobie wziąć pose, clear, transform i all i to wszystko się zresetuje.
Dobra, tylko dlaczego ten błąd nie wyskakuje, który ja chcę, żeby wyskoczył? Gdzieś muszę w dziwne miejsce. O, jest. Czyli jak gdzieś do tyłu damy sobie tą rękę, to widzicie, że łokieć się w ogóle... Ta dłoń teoretycznie powinna się dać ją tak do tyłu przesunąć, nie? Tylko łokieć się skręcił nie w tą stronę, w którą trzeba, bo komputer nie wie, w którą stronę ma być łokieć skierowany. To trzeba jeszcze dodać takie jakby wirtualne łokcie, można tak powiedzieć. I sobie to dodamy teraz. Czyli tak, resetujemy tą pozę. Znowu widok z góry. Tu wybieramy sobie, że chcemy pozycjonować kursor. I dajemy ten kursor gdzieś naprzeciwko łokcia właśnie. Czyli na przykład tu i jeszcze na, na wysokość też klikamy tu. Czy nam się to dobrze ustawi, czy niekoniecznie? Dobra. Tak trzeba parę razy na kilku widokach kliknąć, żeby się ten kursor w dobrym miejscu ustawił. Naprzeciwko łokcia najlepiej. Czyli tak, klikamy, można tutaj kliknąć na przykład w łokieć, widok z góry i tu naprzeciwko tego łokcia. I tutaj jest ten kursor i tu chcemy dodać sobie nową kość. Czyli tak, klikamy Shift A, nie, nie w tym trybie, w trybie edycji musimy to zrobić. I co, kursor mi się przesunął. Ej. Dobra, jeszcze raz. Tu kursor i kursor tutaj. I teraz jak jesteśmy w trybie edycji tego szkieletu, Shift A i tu nam dodało taką gigantyczną kość, to wracamy do tego trybu wybierania i tą kość sobie możemy trochę tam, nie, nie tym, końcówkę trzeba dać. G, Z i sobie ją po prostu skrócić, żeby nie była taka duża. To, że ona jest taka gigantyczna, to nic, nie, nic się nie dzieje, bo to jest też jedna z kości kontrolnych i ona nic nie robi ze szkieletem. No ale jest czytelniejsze niż taki wielki, nie wiem, wielka piramida naprzeciwko łokcia. Eee, czyli tak, to co to jest? To jest prawe przedramię, right forearm i tu sobie tą kość nowo wstawioną naprzeciwko łokcia możemy sobie napisać po prostu right elbow i to jest prawy łokieć. I jak teraz sobie wejdziemy do pose mode znowu i mamy tą, yy, to przedramię i tu jest ten constraint, to tu jest coś takiego jak pole target. I tu sobie wybieramy właśnie cały szkielet i z całego szkieletu musimy wybrać ten z prawa strona, czyli right elbow szukamy. To można napisać po prostu? Tak, można napisać. Ok, mamy coś takiego i jeżeli się wykręci ręka w ten sposób, to to się naprawia tym tutaj.
Po prostu trzeba tak to przesunąć, żeby było ok. Najczęściej to będą wartości dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt tego typu. I zaraz zobaczmy, czy to się naprawi. Naprawi się. Dobra, jak się robią takie rzeczy, że się łokieć nie zgina, to trzeba to wymusić, to, to zgięcie. Czyli tak, to, że tu daliśmy sto osiemdziesiąt, to jest ok, bo naprawiliśmy tam to wykręcenie tej dłoni. A jeżeli tym punktem kontrolnym yy, mm, przesuwamy, ale ta kość się nie zgina, to trzeba ją tam jakby wymusić jej to. Trzeba po prostu wybrać tą kość z tym I K-em, czyli tą, to przedramię w tym przypadku i nacisnąć R, że chcemy lekko obrócić. Jak lekko obrócimy, no to już się zgina. To jest jakiś po prostu błąd, najczęściej z jedną stroną się to dzieje. Czyli on jakby jest usztywniony ten łokieć i on się nie chce po prostu zginać, trzeba po prostu na siłę go tam ruszyć. I tak, tak czasami się może dziać. Spraw- wiem, że z lewej strony takich rzeczy nie ma. Przynajmniej u mnie nic się takiego nie działo. I żeby sobie na szybko tą samą kość powielić tutaj, to po prostu sobie, nie, czekajcie, do trybu edycji wchodzimy. Tą kość sobie wybieramy całą. Duplikujemy, naciskamy prawy przycisk myszy, czyli że nie chcemy tego duplikatu nigdzie przesuwać. I jak tutaj N naciśniemy, to się otworzy menu z pozycjami tego, tej kości. I tu wystarczy tego X-a tam z minusa na plus albo z, mi-, z plusa na minus zamienić. Jak to, czy jak to jest minus czterdzieści cztery, to to kasujemy. I tutaj tak samo to są pozycje jakby początku i końca tej kości. Czyli jedno i drugie tam w X-ie po prostu symetrycznie trzeba sobie przestawić. No i już teoretycznie mam ten łokieć z drugiej strony, to tylko wystarczy, że nazwę zmienię. Czyli jak tam był right elbow, to tu damy left elbow. Ok, i znowu tak, do trybu edycji, do trybu pozy i temu na to przedramię też trzeba tam ustawić ten pole target, czyli też armature, a tu wybieramy left elbow. Dobra, też trzeba wymuszać jakoś. Czyli jak gdzieś przesuniemy ten punkt kontrolny, coś się tu dziwnego dzieje, to trzeba nacisnąć, obrócić po prostu tą kość z tym przedramieniem. Może u was się to nie zadzieje, bo mi się to zadziało pierwszy raz w ogóle na lewej ręce. Na prawej często, a na lewej pierwszy raz mi się coś takiego dzieje. No, ogólnie to trzeba sobie po prostu po, mm, pobawić się tym. No ale te błędy, które właśnie wam pokazuję, to, to są chyba jedyne, jakie wyskakują. E, czyli jakaś tam blokada się wskakuje tego łokcia, czy, czy, czy cokolwiek. I takie dziwne rzeczy się mogą dziać. Dobra, to ja sobie zresetuję tą pozę. Poza, clear transform. OK.
I zostawiamy to na razie tak. To zrobimy nogi teraz. Przechodzimy do trybu edycji. Jak chcemy z nogami zrobić, to najczęściej się robi tak, że mm, czy tu jest też trochę dziwnie ustawiony ten szkielet. Znaczy działa. Nie, działa to, to jest ok, ale teory- najczęściej się daje tą kość tutaj, w miejscu, gdzie jest pięta, tam gdzieś, gdzieś niżej, no ale tu jest tu, więc to nieważne. No i to teoretycznie jest pięta tutaj, to miejsce. I ja to będę tak sobie nazywał. I tak, wybieramy sobie tą końcówkę i z shiftem tą końcówkę. Naciskamy sobie, tu będzie oś Y, znowu E i wyciągamy sobie w Y. No i tu mamy kolejne kości kontrolne i robimy z nimi to samo, czyli Alt P, Clear Parent i po prawej stronie to samo, Alt P i Clear Parent. I tą kość sobie możemy nazwać, że to jest left leg I K, a tą kość sobie nazywamy, że to jest right leg I K. No i tak samo też ze stopą naciskamy na tą stopę, z shiftem na tą kość kontrolną, Ctrl P i tu wybieramy Keep Offset. I tak samo tu ze stopą, tą kość I K, Ctrl P i Keep Offset. No i teraz jak będziemy te punkty kontrolne, te I K przesuwać, to step, stopa nam się będzie po prostu odklejała. E, ona jest jakby osobnym bytem, za którym podąża reszta ciała. No w tym przypadku nogi. I tak samo też robimy, mm, przechodzimy do trybu pozy i na tych naszych kolanach, jeszcze nie kolanach, to jest łydkach, na jednej łydce i na drugiej łydce dodajemy sobie ten inverse kinematic i też ten, ten target to ma być właśnie ta kość kontrolna, czyli jak to jest left leg, to tam będzie left leg I K. Da się to napisać? Left leg I K. O. I po prawej stronie to samo. Aha, jeszcze od razu tutaj tak samo chain length na dwa. I po prawej stronie też dodajemy ten inverse kinematic, też tu bierzemy armature i tu też, y, tu będzie right leg, tak? Right leg I K. No i teraz jak tutaj nie, na widoku z boku to lepiej będzie widać. Jak wybieram sobie tą kość kontrolną i sobie ruszam, to, to się rusza też y, cała noga. No przy czym widać, że kolano się potrafi w drugą stronę wygiąć, no to już wiemy, co mamy robić. Potrzebujemy takie kości kontrolne mm, naprzeciwko kolan. Widać to, że się wygina nie w tą stronę? Halo? No ogólnie to się powinna cała noga podnieść i zgiąć, no w drugą <laughs> stronę to powinno być. Czyli tak, e, robimy to samo. Tu dajemy sobie, a i w trybie edycji to musimy zrobić, czyli kursor, klikamy sobie na kolano W widoku z góry klikamy sobie, no nie, z góry to średnio widać, z boku bardziej. Jesteśmy tu, widok z boku, aha, dobra. Klikamy sobie na kolanie na widoku z przodu, czyli na jedynce, na widoku z boku klikamy sobie gdzieś przed kolanem, czyli gdzieś tu na przykład. No jak obrócimy, to widać, że ten kursor jest tam, gdzie powinno być to kolano. Klikamy sobie Shift A, bierzemy G Z, żeby skrócić tą, e, tą kość, bo ona nie musi być taka duża. Czyli tak, to będzie tu. O. I od razu, czemu ja wyszedłem z tego? Od razu jak jesteśmy w tym trybie edycji, yy, tą kość sobie nazywamy, czyli to jest lewa noga, nie, tak, lewa, czyli left knee sobie to możemy nazwać. I od razu też yy, duplikujemy, naciskamy prawy i tutaj tak samo. X, X w początku kości i X w końcu kości dajemy z minusa na plus, plus na minus. No i mamy jedno, jedno i drugie kolano te kości już gotowe. Wracamy do trybu pozy, żeby sobie właśnie w tych, yy, tych łydkach poustawiać, że kolano ma być skierowane do tej kości kolana. Czyli na tych constraintach armature tu musimy wybrać, to jest left, yy, tak, to jest left knee. Jeżeli coś się powykręca, to tutaj tym sobie naprawiamy. No i najczęściej, tak jak mówiłem, to będą wartości dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Tu chyba dziewięćdziesiąt wystarczy. Momencik, ja tą kość chyba nie zmieniłem nazwy, to tu sobie zmienię, czyli to ma być right knee. I na prawym, prawej łydce, która to się nazywa right leg, też na tym constraincie armature. I tu wybieramy, że to ma być right knee. Right leg, right knee. A, dobra, bo nie ustawiliśmy tego chain length. To się powykręcał cały. To chain length na dwa ma być. Tu też trzeba dać dziewięćdziesiąt, jak mi się dobrze wydaje. Dobra, i jak teraz sobie to testujemy, na widoku z boku wezmę na przykład tą kość, zacznę ją sobie podnosić, to kolano jest już w dobrą stronę. I druga strona, też sobie sprawdzimy, czy się coś dziwnego nie dzieje. Tak się działo dziwnego coś z rękami. Czyli tak, G, i w czym ja mam przesuwać? Nie w X, czyli G Shift X i w tej płaszczyźnie i jest OK. No i mamy takie już jeden, dwa, no cztery powiedzmy takie punkty kontrolne, gdzie tą pacynką możemy sobie przesuwać. Ja tu jeszcze doradzam sobie dodać dwa.
Jedno sobie dodamy w tym miejscu. Wracamy do Edit Pose i tu jak nam się krzyż zbiega, to ja polecam sobie tutaj też dodać kość. Czyli tu wyciągamy sobie, jaka to będzie oś w Y, czyli E, Y i tu wyciągamy sobie taką kość. Dobra. I ją sobie możemy nazwać, znaczy zmienić nazwę po prostu, że to jest Spine I K, albo jak tu tam już nazwę zmieniło na spine dwa kropka I K, czyli to są, wyciągnęliśmy to jakby z kręgosłupa jakby, czyli to zmieniamy na spine I K. To też odczepiamy tą kość, czyli clear parent, a tą część dalej szyja i głowa, e, zaznaczamy ten, to jest szyja, tak, neck, dobrze. Czyli zaznaczamy tą szyję, z shiftem zaznaczamy ten I K, Control P i keep offset. I przechodzimy do trybu pozy. Tutaj tą clear transform robimy. <clears throat> I teraz tak, e, na tej części kręgosłupa sobie dodajemy też inverse kinematic. Ten chain length to chyba można zostawić. I tak, to ma być armature i tu ma być ten spine dwa I K. I teraz jak tym, tym ruszam sobie, e, może nie w tym, na widoku z boku. O, mogę sobie tą postać jakby przesunąć. To, że głowa się skręca, to się nie przejmujemy, po prostu trzeba poobracać głowę. Możemy zgiąć plecy tego, tej postaci i to też się czasami przydaje. Tu mamy kolejną jakby taką kość do obracania tej naszej pacynki. Czyli nie, tu nie musi nic być. Tu powiedzmy, że jest ok. Dobra, tylko czemu mi się te kości tu źle obracają znowu? No ogólnie jak coś dziwnego się dzieje z kolanami mm, albo z łokciami, to albo ten pole angle zmieniacie, dopóki się nie wyprostują te, taka skręcona kiełbasa się robi, to ten pole angle zmieniacie. Jeżeli jest kolano nadal wykręcone w drugą stronę, to wybieracie tą, y, tą kość i po prostu R i obracamy sobie, dopóki się nie obróci we właściwą stronę. I tu ile było? dziewięćdziesiąt, ale jest źle w tę stronę, czyli obracamy i chyba jest ok. Dobra, jak macie taki setup, widać to mniej więcej? No, yy, jak macie te kości kontrolne, czyli są na piętach, na nadgarstkach, yy, te kości decydują o tym, gdzie jest, gdzie będzie łokieć skierowany. Jakbyśmy na przykład teraz chcieli, żeby te, ta postać te kolana otworzyła, nie? <clears throat> To wystarczy złapać za tą kość kontrolną i ruszamy tym i ona, kolano też się przesuwa. I po to są te kości z kolanami. Coś tu jeszcze jest powykręcane u mnie, ale uda się to naprawić.
Dobra, na razie się tym nie przejmujmy, bo <laughs> chcę, chcę powiedzieć, o co chodzi. Czyli jak mamy te, ten cały setup, to teoretycznie wszystko, co tam chcemy, e, jaką tam chcemy pozę, to sobie ustawimy. Mm, kontrolując właśnie tymi kośćmi, tymi kontrolnymi, tam ustawiając w odpowiednie miejsce postać. Znaczy w odpowiednie miejsce tylko te stopy, dłonie i po prostu tam naginając kręgosłup, tam, żeby się postać, nie wiem, zgięła, nie, czy coś. I tylko tymi ko- kośćmi kontrolnymi przesuwamy.